Hej, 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 cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Felicjan i kolejny odcinek z serii Enderala na moim kanale. Już sobie tutaj postawiłem kilka rzeczy, hmm, tak jak to powinno być. Praktycznie mamy już wszystko. No tu jeszcze nam troszeczkę brakuje w tym miejscu, hmm, ale to wszystko w międzyczasie. Dogadajmy się tutaj z panem... Hmm, jakby to, kurde, kościelnym? To pytajmy go, czego on chce. Hmm. O! W sumie mieliśmy jeszcze po żarcie sobie pójść. To możemy to zaraz zrobić. Pocket. Cóż jest to za twór? Hmm. Uuu. Super. Super. W końcu coś. Antidote drink. Oh well, it seems you. No mam bardzo ważną misję. Jesteś sługą Boga, który jest no, jakby o, o, pilnuje po prostu tej katedry. E, słuchaj. Coś potrzebujesz? Has to be placed on the wall of the entrance hall. Alright. To zaraz to zrobimy może, o ile mam znak. Ale mogę go nie mieć, <clears throat> także zaraz zobaczymy. Albo nie. Idziemy po to żarcie, bo miałem iść. Eee, dobra, jeszcze tylko sprawdźmy to. Mm. No niestety, ale nie mam e, tego znaku, jak na ten moment. Musimy go dopiero zdobyć. Jak i komin i kilka innych rzeczy. Tu chyba będzie... Albo tu. Nie, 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 ale to będzie tutaj. <clears throat> Nie będzie? Okej, czyli jeszcze nie mam kilku... No na pewno nie mam kilku rzeczy. A, bo to może... Uuu, a to tego to nie wiedziałem. Dobra. Eee, go to the other area. Potrzebujemy troszeczkę żarełka. Wild Owl Forest. Ma taki village. Nolem Village może być. Hmm. Troszeczkę kamyczków kupiłem od tego naszego nowego przyjaciela. Z racji tego, że chcę budować sobie tą broń już pod y, nową broń, to musimy ulepszyć sobie w jakiś tam sposób. Hmm, idziemy sobie teraz tak. Elo, ziomek.
W sumie no, nawet to możemy sobie sprzedać. Dobra. Trochę jedzonka mamy. Kilka wody możemy sobie kupić. Dobra. To chyba nam tyle starczy. To możemy nawet jedne transfeder sobie sprzedać, bo mamy kilka, a nie używamy, także <clears throat> po co nam to tak naprawdę? E, antydotki. Dobra, możemy teraz wracać e, sobie w podziemia, bo jeszcze kilka pięterek nam zostało, także tam chyba ze dwa, coś takiego. Także no, zaraz będzie boss. Więc może być ciekawie. No, albo trzy nawet. No, dopiero na piętnaste wchodzimy, także... Słuchaj, Ton, spróbujemy ci jak najszybciej wbić ten poziom na broni. No chodź tu. Mamy troszeczkę więcej zdrowia, bo znaleźliśmy jabłko Edenu. Także mamy troszeczkę zdrowia więcej. To mi się podoba. Hmm. Droga. No, raczej wolałbym, żebyś nowy budynek mi znalazł niż drogę. Ale okej, w porządku. Może być i to. Kapitan. No chodź tu. Oj, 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 oj. Za duże zatrzęsienie tam jest. Chodźcie, chodźcie, tutaj pomału. O lala! Na szczęście mam coś takiego, co hmm, pomoże. Dobra.
Leżeć mi tu. osiemnaście. Po kolei proszę, nie pchać się. Dla wszystkich starczy miejsca. Chodź, kap chodź kapitan, chodź. Oj, oj. Dobra, dostał. Myślę, że styknie na tą. Pięknie. Eee, że styknęło. Dobrze, że też mówię, znalazłem troszeczkę powiększenie dla... Eee, dla... Dla ekwipunku, bo kuźwa, no biednie to już wyglądało. Hmm. Już tak na ścisku wszystko robiłem. No, no, też dużo takich śmieci leci, które no niekoniecznie chcę, żeby były u mnie w ekwipunku. Hmm. Ja się generalnie pozbywam tego, bo nic z tym nie robię potem. Chlebek, spoko. Jak najbardziej. Mapka. No dobra, mamy tutaj do przejścia. Meduza. Nawet się nie zastanawiam, tylko biorę od razu Edwarda, bo no mogłoby to się źle skończyć. O, woda. Super. Susie's Store. O, teraz będę mógł postawić kolejny sklep. Eee, dobra, tu możemy sobie Reaper Powder. Oj. Mm, no to naprawmy sobie. No, serio? Dobra, leży. Hm. Dobra. Tu możemy sobie na spokojnie zbierać.
Opla, pięknie. O, jest jeden wróg. Myślałem, że to jest w ogóle spokój i cisza, ale nie. Lampa. Dobra, tutaj trzeba tę maskę pobić. A tu, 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 tu. Trochę dużo życia oberwałem. Czas skorzystać z chlebeczka. No chodź. Jeszcze jeden będę musiał chyba zużyć. O, ale hajsu trochę przynajmniej wyleciało z niego. E, Thunder Gem. Oczywiście z tych kamyczków ja raczej korzystać nie będę. E, także je będę sprzedawał od razu sobie. Aczkolwiek ktoś może powiedzieć, kuźwa, co ty robisz? Przecież to przydatne jest, ale nie. <clears throat> To są dla mnie śmieci generalnie. I to generalnie jeszcze widzę, że nie jest ten przeciwnik, który da nam wyjście z, e, z tej lokacji. Więc musimy szukać go dalej. Ale jeszcze tutaj może zawansujemy broń na dziesiąty poziom. A nie, dobra. Weźmiemy sobie tak. No. Tu trzeba uważać, bo one atakują <clears throat> szarżą. Dobra, padł. No i mamy wyjście generalnie, ale jeszcze, jeszcze nie koniec tutaj, bo musimy dojść najpierw do tego wyjścia. Chodź, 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 panie kapitan, chodź. <clears throat> Kapitan Hak. Dobra, dostał. Pieniążka szesnaście. Dobra, żeby... Nie, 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 co ty mi tutaj? O Jezus. Dobra, jeszcze jeden antidotek. Dałem trochę dupy teraz.
Trzecie piętro wieży. Hmm, no to to będzie dla wieży treningowej. Hmm. Tylko pytanie, co my w tej wieży treningowej będziemy mogli zrobić, bo tam jeszcze też nie byłem. Trzeba będzie to pozwiedzać, zanim hmm, opuścimy ten rewir, nie? Hmm. Dobra, tu nawet łatwiej będzie w tą stronę uderzyć. Oj, oj, ale dostał <clears throat> seryjkę kamyczków. Dostał. Seryjka kamyczków poszła i jelo. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. W żadnym wypadku nie jest to konieczne, także hmm. kitramy się na górę. Hmm. Oczywiście zapisik standardowo, no bo po każdym piętrze wypadałoby. Ehm, save'ik oczywiście, slot jeden, bo drugiego na razie nie mam hmm, drugiej karty, także może kiedyś się dorobię. Niby nieduży wydatek, ale zawsze coś, więc hmm. póki co już duże wydatki były. Zresztą zobaczycie za jakiś tam czas na kanale, e, jakie tytuły wlecą na Playa, więc e, będziecie wiedzieli już, dlaczego <laughs> wydatki były. Zastanawiam się, czy nawet czy Tomb Raider, ale od dwójki wtedy bym zaczął, bo jedynkę już nagrywałem, więc od dwójki, żeby sobie zacząć feeling taki. Get thirsty quicker, okej. Na szczęście wodę mam. Hmm. Chopper, dobra, mamy plus. To jak jest na plus, to ulepszymy go oczywiście. <clears throat> Eee, upgrade, oczywiście, że upgrade. I teraz tak, customize. Kupiłem, tak jak mówiłem, kilka kamyczków, które powinny dodać nieco. Jest szesnaście, także każdy daje po trzy. A do tego... Aha, bo muszę teraz jeszcze poziom jeden bić na pewno, żeby, żeby się upewnić, że jest to, co trzeba, tak? No okej. Ma to jakiś sens. Ma to jakiś sens.
O. A, bo to, to jest ten goo, goo efekt. Hmm, zaraz i załatwimy. No jeszcze nie pada. No. Dobra, padła. O, coś tam wypadło fajnego. Chyba jakiś gem. <clears throat> Lub coś tego typu. Nie, Tasty Water. Magical Power plus jeden. E, no to już tutaj trzeba dosyć szybko reagować. Hmm. Dobra, mamy to. pięćdziesiąt siedem ataku. <clears throat> Jak na ten moment. Divining House. Hmm. Czyli Divining to jest taki chyba nieskończony, tak? Bo Divine to jest nieskończoność, o ile dobrze kojarzę. Hmm. Ale no, to jest inny rodzaj jakby nieskończoności. Bo nieskończoność to jest jako liczba, a tu jest to użyte jako nawet nie wiem co. Dom nieskończoności może taki, że... Nie, no w sumie nie wiem. Nie wiem, nie, nie, <clears throat> nie będę rozkminiał. Nie ma to sensu. Hmm. Dobra, niech puści to, co ma. Zapraszam. No jak to bije w ogóle, nie? To jest... Wyjście już mamy. Hmm. Nie, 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 nie. Tylko nie to gówno. Hmm. Teraz szukam wyjścia tak naprawdę, więc... Noż, ale... Ale on się odskakuje, skubany. Dobra, bo tak za blisko podejdzie. Dobra, leży. Getting thirsty. Hmm, tylko nie to gówno. Hmm. O, i proszę bardzo. Oczywiście bardzo szybko to tutaj jakby pragnienie wzrasta. Lana. Kapitan.
Zapraszam. O, elegancko. No nie, ale możesz się obrócić o pełny kąt. Po trzydzieści cztery bije. No. Dobra, wytraćmy na razie te pragnienia na wszystkich postaciach. Kuźwa. O, tu są dwa w ogóle. Ja piórkuja. Dobra, to on. Musimy się zabrać ostro do roboty. <clears throat> Musimy się zabrać ostro do roboty, bo są dwa takie gówna. Wow! Wow, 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 wow. Co mnie dupnął? Dobrze, że mam jeszcze antydotę. Dobra. No też są bardzo wkurzające wręcz. Jeszcze poison. Aj, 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 aj. Hm. No tu się trochę wystrzelam teraz. Wiecie, wyjście już mamy, także... Będą musieli kurwa oddać siano za to. Co tu potraciłem. Pushcart, fruit. Czyli z owocami. Tam był z czym innym ten, co mam, znaleziony. Mapcia. Mapcia, papcia. O, Endurance plus one. Dobra, spoko. Jak ta woda ucieka szybko, to jest... Ja pierczuję. Ja pierczuję. No. Dawaj. Otwieraj.
Co tutaj zrobić? Dobra, nie, bo tutaj... Dobra, rozłożone na łopaty. Wow, ho, ho, ale mam farta, bo by się to zepsuło zaraz. A sprawdzimy, czy coś jest tutaj, co by nam mogło jeszcze ewentualnie pomóc, ale chyba nic poza tymi złomami, które tutaj latają. Nie ma nic. Endurance plus one. Yy, dobra, i teraz tak. Yy, tu zdaje się, że jest yy, weapon. Musimy sobie znowu oczywiście customize, atrybut. Chyba ogień, chyba. Tak jest. O shit. Dałem teraz ciała. Jeszcze tego się obawiałem, bo oni tak akurat podeszli bardzo blisko. Noż kuźwa! Ale ja to daję teraz dupy, nie? Dobra, jeszcze raz. No tak, oczywiście przyjmuj wszystko i wszystkich na klatę od razu. Noż, zjadą mnie. Uciekaj! Zwiewam stąd, pierdolę. Taką robotę. Zabieraj to. Droga. Kurwa, zlot jakiś dosłownie się tu robi. Uciekam stąd, pierdzielę. Jednym będzie na pewno kamyczek, który mi pokaże, gdzie co jest, a w drugim, no cóż, co będzie, to będzie. Ja tam się nie chcę pchać. Mm. Na szczęście mam to, po co tu przyszedłem, także... Hmm. Uciekam stąd. Trochę żarcia znowu trzeba będzie kupić i wody. Hmm. Generalnie niełatwy poziom. No niełatwy ze względu też na tą klątwę wody, która też bardzo mocno mi tu przeszkadzała. Plus jeszcze, no moje słabe podejście do wroga. Hmm.
Quens. I teraz tak. Uuu, a co to tutaj jest? Nie. Sea Killer. Morski zabójca. Okej. A coś tu jeszcze leży? Uuu. Hmm. No ale wiadomo, komu to ja to chcę wręczyć, nie? Od razu. Bo to nawet się nie zastanawiam, bo no nim najczęściej po prostu gram, więc niego po prostu ładuję, nie? <clears throat> Go to the other area. Oczywiście do Quens idziemy. Czas postawić kolejny budynek. Hmm. Config. Lana Store. Lana. Hmm. Tu mamy Lanę. Tutaj mamy chyba trzecie piętro. Także tu mamy już Learning Hall. Coś jeszcze możemy tutaj położyć teraz? No jak najbardziej. Dom nieskończoności. A w taki sposób. No właśnie. Storyteller. Divining House. Gdzie ja tu mam wolne miejsce jeszcze? Muszę tylko spojrzeć. Tutaj nie. <clears throat> Tutaj też nie. Więc Divine House będzie gdzieś najprawdopodobniej tutaj. Aczkolwiek ja go sobie obrócę. Gdzieś tutaj go na razie położę, bo jeszcze jeden... E, jeszcze jeden budynek chyba mam do postawienia. Tu możemy sobie drogę już przy okazji. A, bo to na razie jeszcze nie. Eee... Hmm, Suzy Store. I jakoś chyba tak to powinno iść. Tak mi się wydaje. Dobra, ee, tym miłym akcentem sobie tutaj zakończymy. Nie wiem, czy odcinek był długi, czy nie, ale no muszę sobie tutaj poukładać jeszcze dwa ostatnie budynki. E, widzimy się niedługo w kolejnym odcinku z serii Dark Clouda na moim kanale, także na razie.